To był dla mnie taki bardzo przełomowy moment, kiedy przydzielono mi, bo to był taki grafik przydziału różnych osób niepełnosprawnych, w moim wieku chłopaka, który miał porażenie mózgowe. To była dla mnie przewrót kopernikański, że wchodzę w życie człowieka, który ma tyle lat co ja, ale który nic nie może zrobić sam. I nagle widzę gościa, którego życie praktycznie jest na materacu na podłodze albo pasami przywiązywany do wózka inwalidzkiego, ale widzę, że jest radosny. I pamiętam to pytanie do dziś, ono zawsze do mnie wraca, kiedy po takich miesiącach spotkań, kiedy jeszcze podejrzewałem jakieś udawanie czy coś, widzę, że to nie mija temu gościowi. I zadawałem mu to takie pytanie, skąd ty to masz? Zobacz, kurczę, ja mam zdrowe ręce, zdrowe nogi i ciągle mi coś nie tak, ciągle z czegoś jestem, albo jestem ze wsi, albo nie mam pieniędzy, albo nie takie rzeczy. I nagle usłyszałem taką przedziwną odpowiedź, no bo wiesz, bo ja wierzę w Boga i to mnie tak trzyma. To była taka wielka prowokacja Pana Boga, żeby zrozumieć, że można sobie mówić, że jest się wierzącym, że można siebie klasyfikować jako wierzącego, a wiara to coś zupełnie innego. I ja wtedy zdecydowałem, że ja muszę takiego Boga znaleźć, że ja chcę tak wierzyć.